Łącznika w Jarocinie, a właściwie jego fragmentu od ulicy Maratońskiej do wiaduktu nad obwodnicą miasta. Inwestycja przebiega obok działek budowlanych wystawionych przez gminę na sprzedaż. Na drugim końcu miasta działek jest coraz mniej, za to coraz więcej domów. Problem w tym, że brakuje utwardzonych dróg i chodników. Czy miasto zamierza zainwestować też tam? Pytał Sebastian Matyszczak.
Niedawno była tutaj polna droga rozjechana przez samochody, pełna kolein i kałuż. Teraz jest równy asfalt, oświetlenie, chodnik i ścieżka rowerowa. Arteria szeroka i równa, ale prowadząca donikąd, przynajmniej na razie. Urząd jednak uzasadnia, że wybudować ją było warto.
Głównym powodem, dlaczego budujemy ten łącznik, to jest ponad 7 hektarów gruntów podzielonych na działki, które w tej chwili gmina sprzedaje. Bodajże około 20 pewnie z tych ponad 70 działek mamy już sprzedane.
Kolejnym argumentem, o którym mówi burmistrz, jest podniesienie atrakcyjności terenów położonych w bliskim sąsiedztwie drogi, przy której znajdują się działki budowlane wystawione przez gminę na sprzedaż.
Szybciej te działki sprzedamy za lepszą cenę i z powrotem te pieniążki wrócą do spółki gminnej i znowu będziemy mogli coś wybudować i zainwestować.
Na papierze wszystko wygląda niezwykle obiecująco, przynajmniej na pierwszy rzut oka. Okiem na dokumenty i plany władz miasta rzucił na przykład radny Jerzy Walczak, który po tym ekwilibrystycznym wyczynie złapał się za głowę.
Budowa tej drogi to jest przykład postawienia w Jarocinie na głowie priorytetów budowy inwestycji drogowych przeznaczonych dla mieszkańców. Droga donikąd, można powiedzieć, na tą chwilę. Droga, przy której nie ma żadnych posiadłości, która będzie służyła jedynie wyprowadzaniu piesków na spacer, ewentualnym spacerom mieszkańców pobliskiego osiedla.
Opozycyjny radny nie może pojąć, dlaczego droga w polu jest ważniejsza od śródosiedlowych, które jak polne wyglądają. Ot choćby ta, zlokalizowana jakieś 100 metrów od wspomnianej inwestycji. Tutaj mieszkańcy w mokre dni taplają się w błocie. Kalosze są też stałym elementem garderoby mieszkańców osiedla Ługi w Jarocinie. W słoneczny dzień drogi w tej części miasta wyglądają jak na załączonym obrazku. Walka o przetrwanie zaczyna się jesienią i kończy wiosną. To są zdjęcia zrobione przez mieszkańców osiedla, okraszone ich opisem zastanej sytuacji.
Dwukrotnie zaklepałam się w bagnie powstałym na ulicy Śląskiej i wielokrotnie musiałam parkować na ulicy obok. Natomiast do samochodu szłam w kaloszach, ponieważ przejście w zwykłym obuwiu było niemożliwe. Na ulicy Wielkopolskiej co chwilę jakiś bus ma taką sytuację, że się zakopuje. To samo kurierzy. Kiedyś, zanim jeszcze wyrównali te drogi, to listonosz zostawiał pocztę u naszej rodziny. Przecież to jest coś strasznego. Budowane są ścieżki rowerowe, sadzone są drzewa przy nowo powstałych drogach, a my pływamy w błocie. Nie mówiąc o tych, którzy szukają wsparcia w momencie, kiedy ich samochód tonie.
Drogi dojazdowe na osiedlu Ułatwiają życie kilku, kilkunastu osobom, a drogi komunikacyjne ułatwiają życie dziesiątkom, setkom albo tysiącom ludzi. Więc drogi komunikacyjne zawsze będą priorytetem dla nas.
Osoby, które z błotem pod domami walczą przez sporą część roku, naprawdę nie mają łatwo. Inni, dla których chodnik z kostki brukowej i ulica pokryta asfaltem to standard od dziesięcioleci, mają inne podejście do pomysłu budowania łączników, którymi ostatnio w Jarocinie obrodziło.
Jeżeli to poprawi jakąś tam płynność ruchu i co tylko, to tak jak wszystkie łączniki, które tutaj są, mi się podobają ogólnie.
Bardzo dobrze.
Dlaczego?
No dlatego, że jest do rowerów jest osobno i do samochodów, bo rowerzyści czy tam piesi to się nie mieli gdzie wmieścić.
To jest bardzo dobra rzecz, ja korzystam z tego i udogodnienie dla rowerów i jest bardzo dobre rozwiązanie. I można jechać tam dalej później na Glinki, tamtymi, to jest dobra sprawa.
Sytuacja na Ługach do nowych nie należy. Mieszkańcy mówią, że proszą się o asfalt od kilkudziesięciu lat. Władze miasta mają jednak inne priorytety. Nie od dziś mówi się też o robieniu sobie na złość przez obecnie rządzących w stosunku do szeroko pojętej opozycji, która częściowo z tego osiedla pochodzi. Nic więc dziwnego, że mieszkańcy szukają pomocy właśnie u niej. Jarocin łącznikami stoi. Niedawno wybudowano jeden, który łączy całe miasto z obwodnicą Jarocina. Teraz dobiega końca budowa kolejnego, który ma połączyć Jarocin od ulicy Maratońskiej przez Cielcze oraz Wilkowyje do miejscowości położonych na terenie gminy Jarocin. Pojawiają się dyskusje, czy jest zasadne budowanie tego typu dróg i pewnie jeszcze długo będą one trwały, choć władze nie mają wątpliwości, że trzeba to robić. Dla wydarzeń Sebastian Matyszczak.